To będzie dobre, tak mi się wydaje.
Cześć, to ja Tikami z przyszłości, z czkawką. Chcę powiedzieć, że jest taka słaba jakość dźwięku, bo <laughs> Jezu, laptop mi szumiał, laptop mi szumiał i mikrofon mi to wyłapywał, plus mam nowy mikrofon i go nie ogarniam. Także kiedyś ogarnę. No, miłego oglądania i potem przestanie szumieć. Też zapomniałam nagrać wstępu, więc generalnie cały, cały myk polega na tym, że ja zaloguję się na konto Nikoli, a Nikola na moje konto. Nikola weźmie tego renifera i postawi go tam, gdzie są konie do kupienia i się gdzieś schowa. Ja będę chodzić po wiosce i szukać ludzi i pytać ich, czemu tego konia się nie da kupić i sprawdzać ich reakcje. Także oglądajcie, bo potem będzie mega grubo.
Dobra. Y... Cześć, z tej strony Tikami, witam was w kolejnym filmie na tym kanale, tym razem na koncie Nicole, która się teraz przywita, przywitaj się.
Dobry.
I robimy pranka i trochę za późno włączyłam nagrywanie. Chodź. Ale nie stoi. I weź mi powiedz, jak to...
Co?
Czemu go się nie da kupić? No nie mogę, nie? Eee. Mój Boże.
O nie. O nie! O nie! Zabrała się.
Weź ukradnij tego renifera. Albo nie, lepiej nie.
Okej, ej, tak, tak, tak.
Nie, czekaj, nie. Czekaj, nie, czekaj, nie. Dobra, czekaj, uwaga. I za prank, bro, pisać jej to, czy nie?
Tak, ja zaraz biegnę.
Chodź, szybko.
Waking up in the morning, thinking about so many things. I just wish things would get better. I'm trying to get rid of them, but nothing seems to stay the same.
<laughs> Ok. Nie chciała pozdrowić mamy. Pozdrawiamy mamę, Simon. Jesteś super mamą na pewno. Mhm. A Sofia! Sofia! Wracaj tu! Wracaj tu, Sofia!
Właśnie. Ja nie wiem, czy to nie hac. A da się? Z programu? To może do supportu. Ej, to jak ja na siebie nakabluję? Ej, to byłby najgorszy odcinek, gdybym ja sama na siebie nakablowała na nim, nie?
Czemu sama na siebie? Mm, dobra. Ale nie wiedzą, że to ten nie ten.
No nie wiem, ja mówię, że może do supportu. To weź zdy zrób na wszelki. Ej, teraz chodź, teraz wchodzisz, nie?
Co?
Czekaj, bo nie wiem właśnie.
Mogę iść?
Hmm. Ej, ej, chcesz wchodzić? Bo tutaj niezła rozmowa jest. Dobra, wchodź, szybko! Gaba, szybko, szybko wchodź.
Dobra, idę, idę, idę.
Szybko, szybko! Szybko, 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 wchodź, chodź, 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 wchodź, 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 wchodź.
Już, już, już. No, biegnij, kobietko. No, a. Dobry. Powiedz coś.
Dzień dobry.
No, powiedz jeszcze.
Dzień dobry.
Ale mnie teraz.
Dobra, się idź kryć tam. Nie da się na nim jechać. Ja pitole, jak ona to napisała. Jana, jak ty mnie sprzedasz teraz, to ci chyba... A może to hack... Madison, jak ty się wypowiesz, to ja ci naprawdę coś zrobię. Jana tu się w ogóle wkręciła. Ona już tutaj jest, ona już ten jest. Jezu! Ty się, Madison, nie znasz na prankach.
Nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłam o jakiejś grubej akcji, ale właśnie teraz ona się będzie odbywać. To Liliana jest naszą główną bohaterką.
Pomóc w czymś?
Ej, Rosjanin, Polak i Turek jeżdżą autem.
Mhm.
Kto prowadzi?
Rosjanin.
Nie. Policja.
Ja. Jak? Ona kupiła tego renifera? Ej, bo zaraz się okaże, że on jest jakimś hakerem i my tu złapaliśmy hakera, nie? Co? Jak? What the fuck?
Ma wyjść?
Ej, ona kupiła tego renifera. Co? Ej, wyłaź szybko!
The woman was too stunned to speak.
Liliana, trochę wpadłaś.
Jak stoi, jak wryta w ogóle. Ej, weź go zaczaruj jeszcze raz. Liliana. Liliana, mój Boże. Dorota chyba nas nie lubi bardzo. O! Ale mnie plecy bolą od siedzenia na tym krześle. Co? Skąd ty wzięłaś tę informację?
Wiecie co, ja stwierdziłam, że jestem bardzo niekompetentnym twórcą po prostu, że ja nie sprawdziłam tego, więc słuchajcie, robimy sprawdzenie. No to to mi się nie wydaje, że to jest to. Nie. Instagram. To też nie jest to. Tutaj też nie ma ich. Nic o tym nie ma. Także jednak jestem kompetentnym twórcą. Pozdro.
A kiedy? Wiesz? Skąd ona wzięła tą informację? Dobra, szybko, chodź! Szybko. Szybko, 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 chodź, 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 chodź! Chodź, szybko, szybko!
Tu słuchajcie, nie wiem, co się stało. Nie mam pojęcia, co się stało. Dopiero teraz się skapnęłam, że reszty no nie ma. I po prostu wydaje mi się, że mi ucięło, że próbowałam podgłośnić, a mi ucięło nagranie. Albo że przełączyłam się na Discorda, żeby sprawdzić, czy Nikola żyje i przerwało mi. Ale generalnie pani na Arabia stwierdziła, że ale jesteśmy żartownisie i się na nas obraziła. No.
Coś się spóźniłaś trochę, wiesz? Tan, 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 mam już godzinę surowego materiału.